Zadanie 21. Liczb naturalnych sześciocyfrowych podzielnych przez 5. Jest. No to zróbmy sobie miejsce. Raz, 2, 3, 4, 5 i 6. Podzielnych przez 5. I teraz tak, jakie liczby dzielą się przez 5? Te, które na końcu mają 5 albo 0. Ale generalnie, jeżeli liczymy ilość liczb sześciocyfrowych, to musimy mieć na uwadze to, że na początku nie może stać 0. Czyli w pewnej opcji, czyli na pewno na pierwszym miejscu jest 9, ale czy na pewno, to jest do zastanowienia. Póki co poruszam temat. Zrobimy to tak, że jedna opcja to właśnie będzie z zerem tutaj, czy jako małe 0 wpiszę tu i tu mam pod spodem jedną opcję jako piątkę. Także to jest, na końcu stoi 0, na końcu stoi 5, bo to wiemy, bo jest podzielne przez 5. Czyli mamy jedną opcję na ostatnim miejscu. Później, których cyfra setek należy do zbioru. No to tu są jedności, dziesiątki i setki. Tu były jedności. No i należy do tego zbioru, cyfr w tym zbiorze są 4, no to tutaj i tutaj mamy 4 możliwości. I teraz tak, no to ustaliliśmy to, co było powiedziane i musimy zwrócić uwagę, że wszystkie cyfry są różne. No i zaczynamy od lewej. W takim razie w wersji do góry, jeżeli 0 jest na końcu, no to my mamy tak naprawdę do wyboru jeszcze 8 cyfr. No bo tu jedną zabierzemy i tu jedną zabierzemy. Z 10 zabieramy dwie, rezerwujemy je na te miejsca i mamy do wyboru jeszcze 8 miejsc. Jeżeli wylosuję tą liczbę, no to mam jeszcze do dyspozycji 7 możliwości. Analogicznie mamy później 6. Tutaj mamy 4, bo jesteśmy ograniczeni do tego zbioru. Oraz tutaj będziemy mieć 5, bo jedno tu zabraliśmy, no to tu będzie 5. Tutaj natomiast zobaczcie, że na końcu było 0. Dlatego ono zostało już z tego względu wyłączone. Ale w wersji poniżej musimy wpisać siódemkę, bo nie możemy wylosować tutaj jednej sztuki, tutaj nie możemy wylosować piątki, ale na początku też nie może stać 0. Czyli z 10 wszystkich cyfr musimy wyłączyć 3, czyli mamy 7 możliwości. Jeżeli wylosuję tą pierwszą, to później mam 6. Chciałbym mieć 6, ale przecież 0 może stać na drugim miejscu, czyli dochodzi, jedną zabrałem, ale jedną dorzucam do puli, czyli mam znowu 7. Później wylosowałem tą, no to już mam 6. Tutaj mam 4 możliwości, czyli to zostawiam. I tutaj znowu mam 5.
Chciałoby się powiedzieć, że te opcja, tutaj ilość tych liczb, z reguły mnożenia wiemy, że będzie tutaj wszędzie mnożenie. I chciałoby się powiedzieć, że są takie same. Ale zwróćcie uwagę, że tutaj na początku jest różnica. Tu. Czyli nie pomnożymy tego do góry razy 2, no bo tu jest różnica. I szukamy odpowiedzi, czy mamy takie coś. No tutaj mamy takie coś jak do góry, tylko z dwójką na końcu, ale ta siódemka robi nam tą różnicę. C zupełnie odpada, bo są same dziesiątki, czyli cyfry mogą się powtarzać według tej opcji. No to, że tak powiem, sorry, ale nie. Patrzymy na B. 8, 7, 6, 4, 5, 1. Zgadza się z górą. I 7, 7, 6, 5, 6, 4, 5, 1. Zgadza się z dołem. W takim razie jak najbardziej możemy zaznaczyć odpowiedź B.